Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta.store. Link również znajdziecie w opisie.
Tu jest, tu jest, zabij go.
Zabiję.
Zabij go.
Walka z szerszeniem, stary. Zabiję go.
Szerszeń wleciał do chaty.
Czaisz? Stary, tam nie sięgnę.
Naprawdę, przysięgam, Wiolka.
Taki byk ogromny.
Ale on jest wielki, na kamerze tego nie widać, ale on jest wielki jak cholera.
I on spadnie na dół.
Co?
Pałkę macie na dole!
No mamy tą pałkę, ale to jest za małe chyba na tego szerszenia.
Ja nie dosięgam, ja go zabiję, stary, zaraz. To jest, ja go zabiję.
Musimy zaczynać odcinek, dziewczynka do nas dzisiaj przyjeżdża.
Ale chcesz zaprosić dziewczynkę i z takim wielkim szerszeniem?
No to najpierw musimy zabić tego, weź się przywitaj z widzami.
Witam, z tej strony Dredziasty. W dzisiejszym odcinku będziemy czekać na dziewczynkę, z którą spędzimy cały dzień. Mam nadzieję, że będzie fajnie, chociaż trochę, chociaż wątpię.
Spełnimy jej marzenie. Dobra, w każdym razie.
Tak, zostawcie subskrypcję na dole i zapraszamy do oglądania.
Dokładnie, jeżeli chcecie się znaleźć na tej ścianie, to pierwszy warunek, jaki musicie spełnić, to zasubskrybować ten kanał, a drugi dowolnie skomentować ten film. Także cóż, subskrypcja na dole, a my musimy zapolować na tego bydlaka, szerszenia. Jest naprawdę ogromny, jeżeli nas ukąsi, to żadnego filmu nie nagrywamy, tylko nagrywamy film ze szpitala. Wiesz o tym. Dobra, trzeba go trafić, nie?
No dawaj, ja już tak próbowałem, nie? Jak zleci na dół, to już możesz go trzasnąć.
Prawie zleciał, widziałeś?
Ale on jest uparty. Ja już tak próbowałem, on jest jakiś chory.
Musisz go zabić, bo jak on zrobi coś zwierzakom czy coś,
Zagryzie twojego psa.
Kurde!
żeby zaraz ciebie nie zagryzł.
Ja bym się tam nie wspinał, nie? Chyba raczej na górę. Musimy czekać, aż zleci na dół.
Tutaj jest, no po lewo, po lewo. Po lewo, po prawo, po prawo, po prawo, po prawo. Miałeś go prawie. Prawie go trafiłeś, prawie go trafiłeś. Dawaj, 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 dawaj. Prawie go trafiłeś.
O!
Dostał. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz blisko było.
Czekaj, zabiję go.
Zabiłeś.
Zabiłem go?
Zabiłeś.
Zabiłem go! Smuga została. Zabiłem szerszenia! Udało mi się, wiedziałem, że mi się uda.
Zabił?
Wiedziałem, że mi wyjdzie.
Zabił, no.
O Boże!
Ale jaka walka krwawa, ja tam się prawie co nie zabiłem na tych schodach. Z tym mopem.
Boże, zaraz mi to pokażesz.
Dobra, dredziarz.
Trumna dla szerszenia. Wygrałem z nim. Wygrałem tą wojnę.
Dobra, ale może dredziarz byś się trochę ogarnął, zaraz ta dziewczynka przyjeżdża.
Słucham?
Bo dzwonili do mnie rodzice, że zaraz podrzucą tą dziewczynkę.
Jaką dziewczynkę?
No fankę, no to przecież doskonale wiesz, mówiłem ci, ogarnij się, zdejmij te nogi ze stołu i zachowuj się jak człowiek.
Ona jest w innej rzeczywistości.
Zapomniałem. Po prostu zapomniałem. Nie mogę zapomnieć? Nie mogę zapomnieć?
No mówiliśmy ci.
Tutaj tymi chrupkami.
Nie kruszę!
Właśnie.
Wcale nie kruszę.
No, wypadło ci z buzi.
Możesz zapomnieć, tylko pamiętaj, żeby się zachowywać jak człowiek, to jest mała dziewczynka i po prostu chcę, żebyś zachowywał się normalnie, okej?
<laughs>
Ale ja ci dzisiaj o tym mówiłam, więc i mówiłeś, że pamiętasz, więc dlaczego teraz mówisz, że nie pamiętasz?
A, no. Bo zapomniałem, no nie mogę zapomnieć.
Aha, przez pół godziny.
Tak.
On ma pamięć jak rybka złota, zapomina wszystko.
Nie, po prostu nie skupiam się nad tym, co do mnie mówicie.
Dobra.
No, przepraszam was. Przepraszam, Wiolka, że nie traktujecie poważnie.
Okej, jakby co, to zaopiekujesz się dziewczynką, nie? Przez cały dzień, bo ty chcesz być mamą, no to...
<laughs> Dlaczego ja mam się opiekować, skoro jesteśmy wszyscy? Wszyscy będziemy się nią zajmować.
No dobra, no w końcu ja, ale ja wiesz, ja muszę kamerę trzymać. No.
O, straszne. Możemy się zamienić, ja mogę trzymać. Mogę się nauczyć.
Ale dobrze opiekujesz się dziećmi.
Ja?
Dobrze, mamusiu, tatusiu, nie kłócicie się, tak?
A skąd ty wiesz takie rzeczy w ogóle?
<laughs>
Że dobrze się opiekujesz dziećmi?
No właśnie.
No bo dobrze się Opiekowałeś dziećmi, nie swoimi.
Tak?
<laughs>
Idealny materiał na żonę, prawda? Żona, matka.
No tak. No dobra.
Dobra, koniec tematu już. <laughs>
No dobra.
Zaraz przyjdzie, tak? Dredziarz, proszę cię, nogi ze stołu. No to z nogi z krzesła.
Weź, umyj ręce, umyj buzię.
Normalnie jak człowiek.
Opieram nogę.
Ogarnij się przede wszystkim.
Opieram nogę, tak?
I
Opieram nogę, tak?
schowaj te dziary najlepiej pod tapetą. Bo wyglądasz, jakbyś z więzienia wyszedł,
Nie.
No tak, zaraz będziemy ci zrobić makijaż.
naprawdę.
Ameryczka, Ameryczka.
Makijaż.
Nie będę specjalnie się tu kurde fisiował, bo ktoś przychodzi.
Perukę ci musimy nałożyć.
Dredziarz takim śledziem śmierdzi. Ty chyba nie umyłeś się.
Nie, a to chrupki serowe, zobacz, jak ładnie pachną.
Nie.
Dobra, nieważne, zaraz przychodzi i włączę kamerę, jak przyjdzie.
Co, gdzie ta dziewczynka?
Uuu, przyszła dziewczynka.
Tak?
Chyba tak. Otworzysz?
Ja?
No, a co, no ty będziesz mamusią dzisiaj. Idź.
Mamusio,
Idź.
To otwórz, to otwórz, bez kitu.
a to co, jakaś sierota jest? Znaczy ma rodziców, przywieźli ją tutaj pewnie.
No dobra, no to żartuję, no.
Cześć!
Ale się cieszę.
Słodka! Cześć!
Cześć.
Mam dla was prezent.
Prezenty masz dla nas?
Tak od razu na wejściu?
Mieliśmy kilka prezentów dla panek.
A my też będziemy mieć dla ciebie prezenty, bo...
Ojeju, dziękuję bardzo.
Ale nie musiałaś, nie? Prezentów dawać.
O kurczę.
Dziękuję bardzo.
Nie musiałaś nic przynosić, nie?
Ale bardzo nam miło.
Ale dziękuję, ale nie musiałaś, naprawdę. Co się stało?
Zabierzcie go. Ja się go boję.
Dredziarz, idź stąd.
Idź z tymi chrupkami śmierdzącymi,
Właśnie.
No idź stąd, dziewczynka się ciebie boi, no idź
nawet dziewczynka.
A koleżanka się nawet nie przywitała ze mną.
stąd.
No bo ona się ciebie boi.
W ogóle. Słucham?
Z kanału.
O Boże. Ale taka dziewczynka może go wyrzucić.
No widzisz, no boi się ciebie dziewczynka, odejdź stąd, dredziarz.
Odejdę, odejdę, no co nie odejdę? Ja nie odejdę, jak odejdę, to odejdę, no o co chodzi, bo ja nie rozumiem.
To ty powinieneś podejść i się przywitać z dziewczynką.
Dobra, lepiej niech nie podchodzi, lepiej ona się go boi, nie?
Nie, ja nie będę się pierwszy witał. Jeśli pierwsze mi się podaje, a nie ja mam komuś i taka jest zasada.
Aha. Przepraszam bardzo za jego zachowanie, on jest bardzo trudnym człowiekiem. Naprawdę bardzo trudno nam się tu z nim żyje.
Głupim.
Niestety.
To co słyszałam, że lubisz oglądać nasze filmy.
Zawsze są superowe i wasz Instagram, Wiolki i twój.
Staramy się, widzisz, mamy lepsze Instagramy od ciebie.
Świnka.
Ode mnie?
No tak.
No.
Świnka, wszyscy.
No świnka jest super, później ci ją pokażemy na ogródku, zaraz
Chcesz zobaczyć świnkę, nie?
Jasne.
opala się.
No naprawdę, świnka jest taka, wiesz, taka grubiutka, malutka, ale jest naprawdę śmieszna, nie? Taka...
Kicząco trochę. <laughs>
Ale taka pocieszna. A co lubisz robić w wolnym czasie? A masz normalnie teraz zajęcia online, czy jak?
Jestem zniesmaczony.
Ale o co ci chodzi?
No jak o co mi chodzi, co?
Ej, ona chyba się go boi, nie? Ona... Dobra, dredziarz, weź idź stąd, idź stąd, dredziarz, ona się ciebie boi, wyjdź stąd.
Może mam ochotę na jakieś różne rzeczy. Co, bo sobie przyszedłem?
No boi się, no, przestała, no nie widzisz, że się nie odzywa w ogóle?
Wielkie przerażenie? Wielkie przerażenie?
Ona jest przerażona, boi się ciebie po prostu, nie widzisz tego?
To co mam zrobić?
No idź stąd.
Jak idź stąd? Wyganiasz mnie?
No wyganiam cię, no ona przyjechała do nas, nie do ciebie.
Chyba do mnie najbardziej przyjechała. Jeśli o to chodzi, o takie rzeczy.
No jest bardzo przestraszona.
Absurdalne jest to, rozumiesz?
No, że ktoś się nie może lubić.
Absurdalnie.
No, dziwne bardzo.
Absurdalne.
No boi się po prostu ciebie.
Usiądę sobie tutaj i tyle.
Nie może.
Może wezmę krzesło i może jeszcze tu usiądę sobie.
Ona nie chce, że...
O tak.
Dalej?
Lepiej?
Dalej ma? Nie, dalej masz.
O, może tak sobie usiądę, co?
Za rogu, bo tu jeszcze wystaje.
Dalej? Dalej.
Ale ty się boisz dredziastego, czy...
Boję się go, on jest głupi, on jest złym człowiekiem.
Nie dziwię się.
Złym człowiekiem?
Mhm.
Do pewnego momentu, tak?
Dobra, idź stąd, dredziarz, naprawdę ona się ciebie boi, idź stąd.
Do pewnego momentu.
Idź stąd, boi się ciebie, tak?
Do pewnego momentu.
No nie widzisz, że się ciebie boi?
Przesadzisz i będziesz miał lipę, no.
Ja przesadzę?
Dziewczynka zobaczy, no, co się stanie, no i tutaj to działa w dwie strony, tak?
Ja przesadzę? To ty przesadzasz.
To działa w dwie strony.
Takie rzeczy mówisz przy niej.
Odejdź stąd, dredziarz.
Daj mi pieniądze.
Pieniądze?
Zaległe.
Ty chyba jesteś nienormalny.
Zaległe pieniądze.
Zaległe pieniądze, ostatnio nam kolację rozpieprzyłeś.
No i może co jeszcze?
Zobacz, dziewczynka się ciebie boi, odejdź stąd. Ja mam jej umilić dzień, a nie zepsuć dzień, tak?
Nie wiem.
Nie możemy dzisiaj z tobą nagrywać.
Jakieś wycofanie to jest? Wycofanie społeczne? Jesteście wszyscy upośledzeni.
Jesteś wycofany społecznie, masz rację.
Idę na dół do studia posłuchać sobie muzy. Nie będę z wami siedział z wieśniakami.
Chcesz zobaczyć świnkę?
Bardzo. Ale ta świnka jest fajna.
Fajna, nie?
Też bym chciała taką mieć. Bardzo śliczna.
O, zaraz może rodzicom.
To może powiemy twoim rodzicom, żeby ci kupili taką świnkę.
<laughs> Powiemy na pewno.
Ojej.
Czy się nie zgodzą?
Pewnie się nie zgodzą.
A wcześniej widziałaś taką świnkę?
Nie.
Bo to tylko na wsi takie świnki są, wiesz?
No właśnie, a ja nie mieszkam.
Nawet rzadko na wsi.
Chyba cię polubiła, wiesz?
Mhm. Jak z pieskiem się bawi.
O, hejter!
Siemanko.
Siemka.
O, a kto to jest u was dzisiaj?
A dziewczynka taka mała przyjechała do nas, fanka.
Fanka nasza.
Cześć, Mariusz jestem.
Julita.
Cześć, cześć. A do kogo ona przyjechała? Do ciebie?
No do nas.
Mam nadzieję, że nie do dredziarza, nie?
Nie, nie lubię go.
Nie lubisz go? Kurde, ja go też nie lubię. Ja go też nie lubię, naprawdę.
On go wyzywa.
No, ja go wyzywam.
To jesteś fajny.
Tak? Kurde. Super, ale ona jest super, naprawdę.
Myślę, że każdy już ją lubi, jak ona nie lubi dredziarza.
Tak go wyzywałem na ostatnim filmie, że
<laughs> Głupi jest.
On jest złym człowiekiem.
naprawdę. Tak, no on jest zły strasznie. On jest strasznie zły. Ja go też tak nienawidzę, że naprawdę. Może mu dzisiaj coś zrobimy, co?
Może jakiś ten, może podręczymy go trochę i ona to zobaczy. Chciałabyś takie zobaczyć, tak?
No.
<laughs> Ona chyba go naprawdę nie lubi, naprawdę chyba go nie lubisz, nie?
Tylko nie myślcie, że wyzywanie jest dobre czy coś, tylko ja tak po prostu go...
Dredziastego trzeba.
<laughs>
O!
<laughs> No masz rację,
Tak.
Tu ma rację.
masz rację.
Dobra, to może jakiegoś psikusa, a potem na jakieś ten.
To jest racja. Jakąś psikusa może.
Lody pojedziemy, co?
No, możemy mu zrobić psikusa, to co? Chcesz zobaczyć psikusa na dredziarzu?
Kurde, to będzie super, to będzie super.
Chcesz zobaczyć? Na żywo.
Wylejemy na niego wiadro wody?
<laughs>
Zajebisty pomysł.
Dobra już, nie? Dobra już, dawaj.
Gdzie są misje?
Dawajcie, bierzcie miskę, bierzcie miskę. Ty go chyba naprawdę nie lubisz, co?
Nie lubisz go, nie? No. Dobra, ale my lubimy go dręczyć, więc to jest bardzo dobrze.
Ale to jest super. Ale super pomysł wymyśliła, nie?
No.
Ja pierdzielę.
Idźcie oblać go do góry, ja sobie popatrzę.
Ale będziesz miał ubaw, przysięgam ci,
No chodź. Chodź.
No, dobra, dobra.
że będziesz miał ubaw.
Usiądziemy sobie koło. A? Co tam? Siadaj tu. Naciesz się tą chwilą.
Ej, dziadu!
Nie poczułeś się za bardzo? Nie poczułeś się, frajerze, głupi, tępy? Zaraz tam wejdę, nie?
Najpierw się wysusz!
Nie poczułeś się?
Nie waż się wchodzić, dopóki nie wysusz!
Co się cieszysz? Bawi się coś?
Dobra, dredziarz, uspokój.
Bawi cię coś?
No kurde, popieprzyło cię?
Bawi cię coś? Podoba ci się?
Uciekamy stąd!
Nie wchodź!
To podoba ci się autko?
Ile to auto ma koni?
Ile koni? 280.
To słabe, mój tata ma 800.
800? To czym twój tata jeździ?
Nieważne.
800 koni? To co to jest, lokomotywa?
800... Nie no, GTR-y mają po 800. Dobra, nieważne. A ty po co dredziarz? Ty chyba z nami nie jedziesz.
Ja mówiłam, no ale on się wpycha jak zwykle, nie? Wszędzie.
Idź stąd.
Co się śmiejesz?
Cześć, idź stąd.
Cieszysz się? Bawi cię coś?
Co tam, wysuszyłeś się?
Chcesz skończyć w rowie? Nie odzywaj się.
Wysuszyłeś się?
Nikt cię tu nie chce.
<laughs>
Kurde, widzisz, może jak dziewczynka ci mówi, że nikt cię tu nie chce, to w końcu to zrozumiesz.
Daj mi kluczyki.
No chyba jesteś niepoważny.
Pojadę sobie tą.
Chyba jesteś niepoważny.
Tą sobie pojadę.
No już sobie pojedziesz.
No co?
Dobra, chodź, lecimy. Chcesz siąść z przodu?
Co, jedziecie sami, rozumiem, tak?
No na pewno bez siebie. Jak się podobała jazda autkiem?
Superowa.
Fajne autko, nie?
Znaczy, ona mówi, że tata jej ma lepsze auto, no to jakoś mega zadowolona nie jest, ale może ja ci poprawię humor. Chcesz balonika?
Jasne.
To chodź, wybierzesz sobie. A jakiego balonika? Dużego, małego?
Dużego.
Dużego, największego jaki jest.
Ej, to słuchaj, to może ten, jak jej tata przyjedzie po nią, to my się tak przejedziemy, co?
Dobra. No, dobra.
O, pokaże nam.
W każdym razie
Tutaj, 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 chodź, chodź, chodź.
Tutaj są baloniki.
musimy... Weź Wiolka, największego jaki jest.
Tutaj są bardzo różne. Który ci się podoba? Jakiegoś dużego sobie weź.
Są ładne, te Hello Kitty ładne jest, nie?
No, ogólnie jest bardzo fajnie, ja się cieszę, że dziewczynce umilamy dzień. Jest naprawdę super pogoda, ogólnie fajnie jest. I co, wybrany?
Tak, dalmatyńczyka sobie wzięła. Pieska tam.
Dalmatyńczyka.
Każdy lubi pieski.
Lubisz pieski?
Bardzo.
Dalmatyńczyki? A oglądałeś tą bajkę 101 Dalmatyńczyków?
Szkoda, że nie ma takiego nadmuchanego dredziarza, to byśmy go przebili, nie?
<laughs> O!
Albo małpy.
O
O, małpy,
O, małpę.
małpę, bez kitu.
o!
O, małpkę mogłaś sobie wziąć.
I byś sobie przebiła małpkę.
A nie ma tu małpy chyba. <laughs>
<laughs> Dobra, balon już jest gotowy, zaraz dostaniesz, poczekajcie, trzymaj kamerę.
Mhm.
Coś fajnie, nie?
Ale ładny ten balonik.
No dobra, no to co, może teraz na lodziki pójdziemy.
Na lodzikach? Dobra, to dawaj, mam też ochotę.
Pójdziemy na lodzika, zjemy sobie lodzika.
Ja bym sobie też lodzika jakiegoś zjadł.
A jakiego byś zjadła? Czekoladowego?
Jakie lubisz?
Truskawkowego? Czekoladowy, dobra.
Lodowego.
I jak, podoba się balonik, nie?
Podoba się, to taki ładny balonik, no to kurde.
To zaraz polecimy na lody, zjesz sobie lody, tylko pobaw się, nie?
Ty zobacz, kto idzie, patrz.
To pieska mogliśmy wziąć.
Myślałeś, że się pozbędę po takiej akcji?
Ty po co ty tu przyszedłeś?
Naprawdę?
A po co ty tu przyszedłeś?
Myślisz, że tu nie przyjdę? Myślisz, że nagracie Instastory i was nie znajdę?
Ty, jak on nas znalazł?
Zawsze was znajdę i zawsze będę wiedział, gdzie jesteście. Po tym wszystkim. O, fajnego masz balonika.
Zostaw tam dziewczynkę.
Zostaw już dziewczynkę, okej? W spokoju.
Co ty
A co ty robisz?
Zostaw.
robisz?
Co daj? Co ty w ogóle?
Ale no to dobrze, no to zobaczyć sobie możesz, ale...
O co ci chodzi? Ja trzymałem tylko w ręku.
Co ty
No co ty zrobiłeś? Pogrzało cię?
Nie, co ja zrobiłem? O Jezu,
No pogrzało cię?
Ty jesteś jakiś
balonik wypadł, o Jezu.
Ale ten balonik
niepoważny z
Jak mi przykro.
kosztował 40 zł!
tym balonem?
Co wy tak gadacie? Jezu, nie chciałem tego.
Jakiś
Biedny
Ale...
niepoważny człowieku.
balonik.
Jeju!
Balona wyrzuciłeś.
Kamerzysta ci kupi drugiego balonika, on ma pieniądze, tak?
No oczywiście, że jej kupię, ty gnoju zasrany, specjalnie to zrobiłeś.
Kupisz drugiego, przecież ty możesz to zrobić. Masz pieniądze.
To jest żałosne.
Jesteś żałosny, dziewczynka.
Nie kupisz jej małego balonika?
To jest śmieszne.
Zobacz, balonik odleciał.
Ale jesteś żałosny, nie?
Jezu, jak mi
Przesada.
Patrz, jeszcze ta muzyka,
przykro.
Zobacz, jaka ona jest smutna.
słyszysz to?
Zobacz, jaka ona jest smutna teraz.
Słyszysz tą muzykę w tle?
Dobra, odejdź stąd, dredziarz.
Słyszysz tą muzykę?
Przepraszam cię.
Słyszysz tą muzykę?
Przepraszasz? Specjalnie to zrobiłeś.
Dredziasty kupi ci drugiego, dredziasty kupi ci drugiego.
Specjalnie to zrobiłeś.
Dawaj pieniądze.
Teraz idziesz kupić drugiego.
Tak, on pójdzie jej kupić, no bo tak nie może być.
Dawaj pieniądze, rozumiesz?
Niech on idzie i kupi
Wyskakuj z kasy.
Idziesz po tego balona, czaisz?
drugiego balona.
Wyskakuj z kasy.
Idziesz po tego balona.
Tego samego, dredziarz.
W tym momencie...
Wyskakuj z kasy.
Idziesz w tym momencie po balona.
Tylko masz kupić balona.
Tylko masz kupić balona, rozumiesz? Spróbuj wrócić bez czegoś innego. Pójdę ci po drugiego, okej?
Przepraszamy, naprawdę. Ja wiem, fajny był balonik, on zaraz ci przyniesie drugiego.
Zaraz będziesz miała drugiego.
Dobrze? Jej, ale to jest bezczelne, ta muzyka, ale ty...
O, to jest cham naprawdę bezczelny.
Przecież ta muzyka jest w ogóle dobijająca.
No.
Już wszystko w porządku? On jest zły, nie?
Uspokoiłaś się?
Zaraz przyjdzie gość.
Zaraz przyjdzie z balonem, spokojnie.
O, idzie zresztą nawet.
Ale ma balona?
Ty, ale gdzie on ma?
No, a jeszcze on mógł przyjść, z alkoholem przyszedł.
Ty, alkohol kupił zamiast balona.
No ale jak? Miałeś balona kupić!
Dredziasty ci nie przyniesie balonika. Dredziasty zawsze ci przyniesie balonika.
Ale co to jest?
Chciałeś balona?
To się nazywa balon?
Balonika chciałeś.
Dobra, jesteś nienormalny, miałeś przynieść balona.
<laughs> Żałośniaku, najgorszy kretynie.
Miałeś, a nie tanie wino.
Obłuda rośnie w powietrzu.
Jesteś nienormalny. Jesteś nienormalny.
O, czujesz to?
Jesteś...
Dlaczego niszczysz dziewczynce
To w powietrzu?
Co to w ogóle jest?
dzień z nami?
Pokaż to, co to jest w ogóle?
Dobra, siedziałeś, to siadaj. Ja sobie tutaj usiądę, sam sobie biwak zrobię.
Ale ty miałeś kupić balona! Miałeś kupić balona!
Ale to jest dzisiaj jej dzień.
Wiolka, daj mi otwierać.
Ale to jest dzisiaj jej dzień, chodź.
Dobra, chodź, kupimy ci balona innego.
Daj mi
Chodź.
Jesteś nienormalny, nie?
otwierać. Daj, co mi zabierasz?
Kup alkohol, kup, bo tak nie może
Ale w
Oddawaj tego
Pokaż, on naprawdę
być.
sumie balona kupił, zobacz.
kupi.
O, oddawaj somerka.
Ja pierdzielę, to jest cwaniak. Wszystko...
Ona ci daje somerka.
Ale zobacz, jak on wszystko obróci na swoją stronę, żeby się nachlać po prostu.
Słyszysz?
No masz.
Ona ci daje somerka. Nie dawaj mu.
Kretynie ty. Nie, ty mnie rzucaj. Albo rzuć. Rzuć to, no rzuć, to wiesz, co się stanie.
Ci tym przypieprzył w głowę.
No rzuć, co, to byś wiedział, co by... Ja też mam w ręku. Pamiętaj, ty rzucasz, ja też mogę. Odejdź.
Ci to zbił na głowie, nie?
To jest bezczelne w ogóle zachowanie.
Menelu zasrany.
<laughs>
Jesteś bezczelny.
Dziewczynka przyjeżdża, żeby sobie z nami jako fani spędzić w ogóle czas, a ty wszystko musisz niszczyć.
Dobra, wynocha mi to, dobra, idź, ty idź, wynocha tam. Wynocha mi to. Balonika możecie sobie wziąć ze sobą. To możecie wziąć ze sobą. Reszta jest moja.
Brak słów.
Chodź, idziemy. O, wynoś się stąd. I jak, chcesz jeszcze z tego balonika?
Ten balon jest bardzo fajny, żaden mop mi nie zepsuje nastroju.
Uuuu, mocne słowa jak od dziewczynki.
Ale dobrze o nim powiedziała, dobrze.
Dobrze, ale opowiedziała prawdę.
No dobrze, dobrze, bo to jest w ogóle frajerstwo, nie? Że on się tak zachowuje, dziewczynka.
Tak, przesada.
Ile masz? 10 lat, nie? No i on się tak zachowuje w stosunku do 10-latki, no to wiesz, to ten człowiek nie ma jakiejkolwiek
No to jest chore.
Mop to
ogłady.
Ja rozumiem, że do nas, że wiesz, o co chodzi, do ciebie, do niego, ale do dziewczynki 10 to już jest chore, to już naprawdę jest chore.
jest... Dla niego mop to jest komplement normalnie, nie?
To no, w takim wypadku to tak, nie?
Za takie zachowanie.
Że tylko tyle jest zdolna powiedzieć.
Nie wiem, nie mogę tego ubrać w słowa, naprawdę, bo to jest przesada.
Dobra, idziemy do innej w ogóle kancelarii, tak? Bo żeby w ogóle on nas nie znalazł.
Tak, zmieniamy miejsce, bo to miejsce już jest spalone, po prostu nie chcemy w tym miejscu po prostu tego nagrywać, bo wydaje mi się, że dredziarz po prostu by nas tutaj znalazł i znowu by po prostu próbował zepsuć nastrój nami i dziewczynce, która tak naprawdę nie wiedziała, na co się pisze tutaj przyjeżdżając.
Chociaż on jest nienormalny.
My też nie wiedzieliśmy, że on będzie tak odpieprzać.
Jakiego chcesz lodzika? Śmietankowego, tak? Ty jakiego chcesz?
Czekoladowego.
A? A ty?
Jakiegoś owocowego, wiesz? Ale dobre te lodziki są, nie?
No, zajebiste, powiem ci.
Dobrze, poszliśmy jednak dalej.
O nie.
Witam towarzystwo.
Skąd on się tu wziął? To <laughs> jak on jest nawalony.
Co, lodzika sobie jecie, tak? Beze mnie oczywiście.
No oczywiście, że bez ciebie.
Daj, daj.
A co ty robisz?
Daj mi tego loda.
Ale co ty robisz?
Nie będę czekał
Ale to jest dziewczyna, to jest
Dawaj tego loda!
stał w kolejce.
jej lód.
Dawaj tego loda!
Ty co ty?
Dobry lód.
Ale co ty zrobiłeś?
Ja pierdzielę, ty.
Co to jest? Jakieś mleko mi dajecie. Obrzydliwe.
Co ty
Ale to był jej lód.
Co ty robisz?
robisz? Fan, co zabierasz loda dziecku?
Jakiej fance? Nie będę w kolejce czekał, stał.
To jest zbyt...
Pogrzało cię? Nie mam nerwów.
Idź stąd, idź
Nie ma
Nie
stąd, idź stąd, w tym momencie
kolejki!
mam na was nerwów.
idź stąd, idź stąd.
Tam nie ma kolejki!
Nie mam na to nerwów.
Idź stąd, idź stąd.
Nie mam nerwów.
I wynocha stąd.
Dobra, kupimy ci nowego, tak?
Chodź, coś nowego.
A ja też zaraz pójdę, sobie kupię.
Chodź, kupimy ci nowego.
Wiesz, ile on pieniędzy przez ciebie musi wydawać, bo musi wszystko...
Przez tą poranną akcję zniszczę cię.
Odejdź stąd, odejdź stąd, alkoholiku. Odejdź, alkoholiku.
Zniszczę was wszystkich.
Odejdź stąd.
Odejdź stąd. Nie chcemy cię już widzieć.
Ja nie chcę cię znać, człowieku, nie?
Weźmy to posprzątajmy, kurde, nie róbmy trzody tutaj.
Nie chcę cię znać.
Wywal go z tego kanału, patrz co on robi.
No.
Dobra, chodź, nie zwracaj na niego uwagi.
A w sumie odechciało mi się jeść. Patrzcie na to.
Obrzydliwe te lody. Co?
Nie, dredziarz.
O ty gnoju zasrany. Ale powiem ci tak.
Pokaż, pokaż do kamery.
Ale dobrze ci tak, dobrze ci tak.
Pokaż do kamery, pokaż.
<laughs> Zaraz pokażę.
Pokaż do kamery.
Ale powiem ci tak. Zasługujesz na to, zasługujesz na to. W 100%.
Nie, wiesz na co ty zasługujesz?
W 100%.
Na nic nie zasługujesz.
W 100% na to zasługujesz. Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Tak? Ohydne. Dobre? Dobre lody? Smakują jak gówno. I wy
Idź stąd.
Patrz.
wyglądacie jak gówno.
Chcesz
Idź stąd.
Odejdź.
jeszcze jednego na buzię?
Spójrz jak wyglądasz.
No a ty jak wyglądasz? <laughs> Dobra, jesteśmy w sklepie z zabawkami, co byś chciała?
Pistolet.
A po co ci pistolet?
Będę strzelać.
Będziesz strzelać? Ale no dobra, no może nie będę pytać, w co będzie strzelać.
W kogo?
No dobra, jaki pistolet chcesz? Duży, mały?
Roczna ta dziewczynka, nie?
Duży.
No.
Duży, duży pistolet dla małej dziewczynki. Dobre rozwiązanie.
No. To który byś chciała?
Ty się wielka w ogóle przebrałaś.
No wyszłam do toalety, tam się przebrałam, bo gorąco jest, ty, strasznie. Co nie widziałaś? Mówiłam ci, że idę do toalety.
Nie wiem, wybrałaś pistolet, tak?
Coś jeszcze chcesz?
Misia potrzebuję.
Misia potrzebuje...
A po co?
A po co ci misio?
Nieważne.
Który? Ten, tak? No dobra, to ci wezmę. Czyli co, pistolet i misio. Jesteś normalny?
Fajny.
Ja się jej powoli zaczynam bać. Chociaż po tym, co jej dredziarz zrobił, to ja się bym nie zdziwiła, nie?
Co tam robisz?
Maluję.
Dredziarza?
Mopa.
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 <laughs> Nie lubisz go, co? A szofera lubisz?
No mnie lubi.
Średnio.
Średnio? Jak średnio?
<laughs> To średnio cię lubi.
Ej, no a przed chwilą mnie zagadywała.
No co, ty kłamiesz, szofer, kłamiesz.
No jak to? Ej, ja nigdy nie kłamię. Ej.
A po co ci...
Ale ty jaki się czerwony zrobił.
Dlaczego rysujesz dredziarza, skoro tak średnio go lubisz?
No bo chcę coś zrobić.
A co?
Jakiś plan masz?
Ja się ogólnie boję jej powoli, nie?
Ona...
Bo ja nie wiem, czy po prostu dredziarz nie przesadził i po prostu nie zadarł z nie tą dziewczynką po prostu, nie? <laughs> Bo ona to, co już planuje, ona pokazała swoje, wiesz co, pazury, ale to, co planuje, to już się zaczynam bać. Ona kupiła, słuchaj, pistolet, sobie wzięła jako prezent, co nie? No teraz rysuje dredziarza. Słuchaj, no.
Co ja mogę powiedzieć? Nie widziałem tego. Ale co to za ciasto w ogóle? Co tu jest?
O właśnie.
Coś fajnego?
A dlaczego wy ciasto? Zostawcie to, to nie wasze.
Jak to nie?
No nie wasze.
Dla nas.
Ja myślałem, że wszystko, co tu jest, to jest nasze. Wszystkie wspólne.
No to dlatego mam wyżarty cały magazyn. <laughs>
Chodź, chodź, kamerzysta, zobacz, co zrobiłam.
Ojej, jakie ucieszone.
Co zrobiłaś?
Wolałabym, żeby to był prawdziwy dredziarz, no ale...
I będziesz strzelać do niego?
Ej, ja myślę, że dziewczynka ta może zostać w
Jezu.
Oj, coś nie działa.
przyszłości może kryminalistką, nie sądzisz? <laughs>
Nie no, dlaczego kryminalistką? Po prostu chyba bardzo nie lubi dredziarza.
No trzeba jej załatwić prawdziwego, zwiążemy go.
O, ale pierdzielnęła. Aż się przestraszyłam.
<laughs>
I ona lepiej strzela chyba od nas.
Nie lubisz dredziarza, nie? Ale widać, że bardzo go...
Jak bardzo?
No bardzo, no zobacz, co ona zrobiła. Bardzo go nie lubi.
Nie, już nie ma chyba tych.
Skończyły ci się naboje.
Bardzo, bardzo go nie lubi.
To nawet to nie jest już, że ona go nie lubi, ona go nienawidzi. To jest czysta nienawiść, tak jak ja mam. Już ją lubię. <laughs> A idzie.
No właśnie widzę, no. Nie wszedł frontem, to chcę...
Dredziarzyk.
Nie wejdziesz!
Chyba cię nie słyszę.
Nie wejdziesz!
Nie, ja nie chcę, to jest tylko tak. Nie wejdziesz. Nie wejdziesz.
Nie wejdziesz. No nie wejdziesz, alkoholiku.
Nie, nie, nie. No.
<laughs>
Ty dziecko demoralizujesz.
Ja dziecko demoralizuję?
Demoralizujesz.
Po prostu cię nie lubi.
Dobra, akcja akcjami, sytuacje sytuacjami, ale to jest demoralizowanie dzieci.
Słyszałeś?
Czemu dzieci demoralizujesz? Sam to zrobiłeś? Ona by tak nie pomyślała, żeby na to wpaść, żeby zrobić takie rzeczy.
Nie. No jak nie?
Sam jej pewnie to narysowałeś jeszcze dodatkowo.
Nie.
Nie, nie.
Dredziarz, patrz!
Sami wywołaliście wojnę dzisiaj.
Po prostu uświadom.
Sami wojnę wywoływaliście. Otwieraj te drzwi.
Dredziarz, patrz! Nie czekaj!
Uświadom to sobie, że cię po prostu nie lubi, no.
Dredziarz, patrz! Patrz!
Nie lubi cię, no co ja mam ci powiedzieć, no.
No co, no dredziarz jak zwykle jest najgorszy, skończył najgorzej.
Ale podobało się znęcanie nad dredziarzem?
Bardzo.
Może kiedyś jak ta dziewczynka dorośnie i będzie chciała się naprawdę z nim zemścić, ale wtedy już mu współczuję, jak ona będzie starsza.
No dobra, niech puka. Spokojnie, nie wejdzie. Nie bój się, nie wejdzie.
Ej, patrz co ona, jakby była starsza, co ona by zrobiła.
Dobra, zakończ odcinek może, szofer.
Ja?
No.
No dobrze, nie było mnie na filmie, ale jestem na końcówce, także jeżeli jeszcze tego nie robiliście, to subskrybujcie kanał, łapki w górę, komentarz i na razie, pa pa!